Dzień dobry, witam Was w poniedziałek. Kolejna trasa. Wczoraj oczywiście jechałem z tym Amazonem do Aschaffenburga, ale nie, znowu nie miałem weny, żeby zacząć nagrywać. Ale dzisiaj już mamy załadowany towar. Ładowaliśmy w miejscowości Buchen w Niemczech, tu niedaleko Frankfurtu nad Menem. Bardzo ładna okolica tutaj jest, wam powiem. Normalnie tereny jakby alpejskie, normalnie prawie jak Szwajcaria. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jak na Niemcy to naprawdę bardzo ładnie. No i co? Lecimy do Holandii, do miejscowości Zwolle. pięćset siedemdziesiąt siedem do celu, godzina czternasta. Elegancko. No, przed wjazdem do Holandii wjadę jeszcze na Arala się wykąpać, bo wiadomo, w Holandii tam jest ciężko z tymi prysznicami. Czystymi bynajmniej. Więc wjadę sobie na Arala, się wykąpać, zatankować jeszcze na tankpolu przed wjazdem do Holandii. No i tak to wygląda. Jesteśmy dzień po wyborach prezydenckich. No niestety nie chciałem się tu udzielać na, w tym temacie, ale powiem wam tak. Masakra, masakra. Także trzeba będzie się ewakuować niestety z tego kraju. Pytanie dokąd, jak już wszędzie jest taka katastrofa. Do Szwajcarii? Jedynie Szwajcaria i Stany Zjednoczone zostają. Masakra. No i takimi drogami se jedziemy. Nie wiem, chyba z pięćdziesiąt kilometrów takimi <laughs> drogami jadę. Co znaczy trzeba przejechać. No dobra, może przesadziłem, pięćdziesiąt nie, ale, ale dosyć sporo. Fajnie się jedzie, wam powiem. Przyroda dookoła, zieloniutko. Teraz jak już jest właśnie taka pora roku, to, to jest naprawdę pięknie, naprawdę. Taki człowiek od razu żywszy, nie? No przez ten okres jesienno-zimowy to, to nie ma tego słońca, same chmury i wiecie, jak to potem człowiek funkcjonuje, nie? Jeszcze tylko dodam, że ładuneczek, trzy paletki, siedemset dwadzieścia pięć kilogramów. Więc trochę ciężko, ale nie ma tragedii.
Szybki update'cik sytuacyjny. sto osiemdziesiąt sześć kilometrów do celu. Ja już po kąpieli, zatankowany, także lecę. Patrzyłem sobie dwie stacje, na których potencjalnie stanę. Jedna jest za sto sześćdziesiąt kilometrów, druga trochę bliżej rozładunku. Myślę, że... No mam nadzieję, że będzie miejsce, nie? Bo jak nie, to będzie kaplica. Bo takie małe te stacje widziałem sam, ale zobaczymy, jak zajedziemy. Dojechaliśmy, stanąłem sobie na stacji dosłownie dziesięć kilometrów od firmy, w której mam rozładunek jutro rano. No i co? Teraz przy-, przyrządzę kolacyjkę i do spania, nie? Jakiś serialik się włączy. Fajnie droga poszła. Najgorzej było przez te zagłębie tam przejechać. Ale ogarnięte. Zobaczymy, co, co przyniesie jutrzejszy dzień. Dzień dobry, dzień dobry. Wtorek, wtoreczek w Toruniu. Wstałem, ogarnąłem się, kawusia zrobiona. No i podlatujemy na ten rozładuneczek. Mamy godzinę siódmą pięćdziesiąt siedem. Także akurat tam dziesięć minutek po ósmej będziemy. Także gitarka. Rozładunek trwa. Jeszcze dwie paletki. Także gitarka. Jeszcze jest chłodno, ale potem będzie lampa. No więc tak. trzynasta dwadzieścia pięć. Musiałem kilka godzin poczekać za pracą, ale mam już zlecenie. sto kilometrów podlotu i ładujemy jedną paletkę do Jeny, do Niemiec. Także elegancko może być.
Siema świry. Ja mam dwieście kilometrów do celu. No, załadowałem ogólnie w tej Holandii, wszystko poszło gładko jak zwykle w tamtych rejonach. Nie wiem, takie, takie jakoś mam wrażenie, że zarówno w Belgii, jak i w Holandii na tych firmach to wszystko jakoś jest tak, nie wiem, dobrze zorganizowane po prostu. Jeszcze nie miałem chyba sytuacji, że albo przyjechałem na rozładunek i ktoś yy, nic nie wiedział o tym, że mam przyjechać, albo co to za towar. Zawsze wszyscy wszystko wiedzieli, yy, zawsze mnie rozładowywali od razu i ładowali również od razu. Yy, także super. No i tak też było w tym przypadku, załadowałem. Ogólnie już jestem w Niemczech. Yy, zostało mi dwieście kilometrów do Jeny. Przed chwilą stanąłem sobie w Malsfeld na Maxi Autohofie, wziąłem prysznic. Yy, myślałem, czy się zatrzymać w Bad Hersfeld na prysznicu, na Ralu, tylko że tam chyba cztery euro kosztuje prysznic, a tutaj trzy pięćdziesiąt. Zawsze, wiecie, pięćdziesiąt centów w kieszeni. Jednak przy, jak yy, bierze się ten prysznic dzień w dzień, no bo teraz jak jest cieplej, no to chcąc nie chcąc człowiek musi się wykąpać codziennie. Jak jest zimno, no to tam co drugi dzień, ewentualnie co trzeci jeszcze da się przeciągnąć. Yy, ale to już raczej przy trzecim dniu to wjeżdża prysznic polowy. Ale tak jak wspomniałem, te pięćdziesiąt centów zawsze yy, robi różnicę, zwłaszcza jak się bierze prysznic codziennie. Tak więc myślę, że mogę zakończyć ten odcinek w tym miejscu. Yy, zajadę sobie po prostu albo pod firmę, albo stanę gdzieś kawałek przed. I, i co? I tyle. Także dzięki za obejrzenie odcineczka. Jeżeli się Wam podobało, to łapa w górę i komentarz. I co? I do następnego.